Zatrzymaj się. Myśleliście, że wiecie wszystko o rozstaniu idealnej pary polskiego showbiznesu? Byliście w błędzie. Trzy miesiące po rozwodzie Maciej Pela zrzuca bombę, która burzy ten perfekcyjny, instagramowy obrazek. To nie jest kolejna nudna spowiedź celebryty. To dramatyczne wyznanie mężczyzny, który przyznał wprost, zaczęło mnie to psychicznie dojeżdżać. Co działo się za zamkniętymi drzwiami domu Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli? Dlaczego tancerz czuł się uwięziony we własnym małżeństwie i jak wygląda jego życie teraz, gdy sąd ostatecznie zamknął ten rozdział? Zostańcie do końca, bo wizja jego nowej, idealnej randki mówi o jego przeszłości więcej niż tysiąc słów. Zaczynamy! Witamy ponownie na kanale. Dziś bierzemy na tapet temat, który rozgrzewa polskie media do czerwoności. Maciej Pela, znany tancerz i choreograf, a do niedawna mąż Agnieszki Kaczorowskiej, postanowił przerwać milczenie. Wystąpił w programie Pytanie na Śniadanie i to, co powiedział, rzuca zupełnie nowe światło na kulisy ich głośnego rozwodu. Przez lata uchodzili za wzór. Ona gwiazda klanu, Bożenka, która wyrosła na piękną tancerkę. On utalentowany choreograf. Ślub w dwa tysiące osiemnastym roku miał być początkiem bajki. Dwie córki, wspólne projekty, uśmiechy na ściankach. Ale jak to w showbiznesie bywa, pod warstwą lukru kryła się gorzka prawda, która dopiero teraz wychodzi na jaw. Zanim przejdziemy do szokujących słów Peli o psychicznym dojeżdżaniu, musimy zrozumieć kalendarium upadku tego związku. To nie stało się z dnia na dzień. Rysy na szkle pojawiły się już dawno, choć na zdjęciach w social mediach wszystko wyglądało perfekcyjnie. Jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to wtedy gruchnęła wiadomość o rozstaniu. Ale uwaga, to nie był koniec. Przez wiele miesięcy żyli w zawieszeniu. Pozew rozwodowy trafił do sądu dopiero siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czyżby walczyli o powrót? A może negocjacje były tak trudne? Finał nastąpił błyskawicznie, jak na polskie warunki. Pierwsza rozprawa trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a wyrok zapadł już siedemnastego listopada. Rozwód bez orzekania o winie i opieka naprzemienna nad córkami, Emilią i Gabrielą. Sprawa zamknięta? Prawnie tak. Emocjonalnie? Dopiero się otwiera. Najmocniejszy punkt tego dramatu to moment, w którym Maciej Pela odważył się powiedzieć o czymś, co dla wielu mężczyzn jest tematem tabu. W programie śniadaniowym T V P nie gryzł się w język. Opowiedział o odwróconej roli, w której tkwił przez lata. Wyobraźcie sobie sytuację. Żona robi karierę, błyszczy w mediach, realizuje swoje pasje, a mąż? Mąż zostaje w domu.
Pele wyznał, miałem trudniejszy moment i domyślam się, że to jest moment, który rozumie bardzo dużo mam. Moment, kiedy mają swoją ścieżkę kariery i nagle okazuje się, że druga strona zostaje w pracy, a mamy zostają w domu z dzieciakami. Byłem wtedy w takiej odwróconej stereotypowo roli i zaczęło mnie to psychicznie dojeżdżać. Słowa psychicznie dojeżdżać brzmią tutaj jak krzyk rozpaczy. Pele przyznał, że jego własne ambicje, jego ja, zostały uśpione. Decyzje, które podejmowali jako rodzina, sprawiły, że on musiał usunąć się w cień. Był tym, który wspiera, który ogarnia dom, podczas gdy Kaczorowska była na świeczniku. To klasyczny schemat, który niszczy wiele związków, ale rzadko słyszymy o nim z perspektywy mężczyzny. To wyznanie pokazuje, jak wielką cenę zapłacił za te lata bycia mężem swojej żony. Dziś mówi wprost, zacząłem budować siebie na nowo, bazując na nowych możliwościach, które zostały uśpione na jakiś czas. To brzmi jak deklaracja niepodległości. Ale Maciej Pela nie patrzy już tylko w przeszłość. Tancerz coraz śmielej mówi o przyszłości, a media natychmiast podchwyciły temat jego życia uczuciowego. Jak wygląda idealna randka według świeżo upieczonego rozwodnika? Zapomnijcie o nudnej kawie czy kolacji przy świecach, gdzie zapada nie cisza. Pele chce działania. Chce życia. W wywiadzie zdradził, chciałbym odejść od takiego sztampowego spacerowania czy wyjścia do restauracji. Dla mnie pierwsza randka ma być o tej osobie. Mnie się marzy wyjście na warsztaty kulinarne, gdzie można by Y było od razu razem gotować. Dlaczego to takie ważne? Bo to pokazuje, czego mu brakowało. Warsztaty, wspólne gotowanie, interakcja to wszystko symbole partnerstwa, robienia czegoś razem, a nie obok siebie. Pele szuka relacji, w której nie będzie tylko tłem, ale równorzędnym partnerem. To sygnał, że jest gotowy zaryzykować, wyjść ze strefy komfortu i wreszcie zacząć żyć na własnych zasadach. Nie boi się etykiety rozwodnika. Widać w nim głód życia, który był tłumiony przez sześć lat małżeństwa. Historia Macieja Peli i Agnieszki Kaczorowskiej to lekcja dla nas wszystkich. Pokazuje, że nawet najpiękniejsza power couple może rozpaść się, gdy jedna ze stron traci w związku siebie. Poświęcenie dla rodziny jest szlachetne, ale jak przyznał sam Maciej, ma swoje granice wytrzymałości psychicznej. Dziś widzimy człowieka, który wychodzi z cienia sławnej byłej żony. Człowieka, który uczy się, kim jest Maciej Pela, kiedy nie jest mężem Agnieszki. Kończąc dzisiejszy odcinek, zostawiam Was z pytaniem, które nasuwa się samo. Czy społeczeństwo jest gotowe na to, by zrozumieć mężczyzn, którzy poświęcają karierę dla domu, a potem czują się tym przytłoczeni? Czy słowa Peli o psychicznym dojeżdżaniu otworzą puszkę Pandory w dyskusji o rolach w małżeństwie?
Jedno jest pewne, Maciej Pela dopiero się rozkręca, a my będziemy obserwować jego nowy start. Jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie więcej takich analiz bez owijania w bawełnę, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o jego pomyśle na randkę. Poszlibyście na wspólne gotowanie zamiast do kina? Czekam na Wasze opinie.